Witajcie. Na ranczu to nie tylko kozy, ale są i inne zwierzaki. Ojej, przymarzł zamek. Tu pokażę wam może najpierw psiaki. Ej, spokój. Bambi. Delicia. Lusia. Lusia. I Pipcia. Pipcia. I właśnie nasze króliczki. O, jest. Tu samiczka. Młodziutka jeszcze. O Jezu, przymarzły zamki. Zaraz spróbujemy tu się gołą ręką ślizga. Może w rękawiczce. Lepiej. O Jezu. Zamarzło. No dobra, później powalczę z tym. Tu jest samiczka też barana. No tu też zamarzło. Tu następna samiczka, <laughs> jęzorek wystawiasz. Tu już starsza trochę. I tu także, tu jest nowozelandzka, czerwona, na sprzedaż. Jednak przechodzę na barany. <laughs> Oj, tu też. No chodź. Tutaj właśnie będziemy im zakrywać o tą część, żeby cieplej mieli. A tu są samczyki. Ta klatka dopiero w trakcie robienia, ale samce już przenieśliśmy. O, te zamki są lepsze, bardziej uniwersalne, nie zamarzają tak. Tu nowozelandzki też na sprzedaż.
Tu baranek. No pokaż się. Woda zamarzła, trzeba będzie nalać. I tu jest nasz nowy nabytek. Też samczyk młodziutki, 3-miesięczny. Baranek. Jak ktoś by miał samiczkę białą, to my chętnie. O, to tak. Tu psiaki oczywiście się wygłupiają. Nie zimno wam? Próbuję drugą rękawiczkę założyć, bo jednak trochę zimno w ręce. O, przeziębiona jestem. Bela łobuzie. Tak, potem wam sałatkę zrobię. Tylko na razie nie chcę przeszkadzać dzieciom, bo mają zdalne nauczanie. Tak, później dam sałateczkę. To słodziaki. A ty tu weszłaś? Oczywiście. To pójdziemy dalej. Znowu poobgryzały gałązek. Chodź, Dela. Lusia! A jest. One się nigdy nabawić nie mogą. Non stop by się bawili. O, są koziołki nasze. Są zmarzluszki. Tak.
A ty co mi jesz kurtkę? Nie jedz mi kurtki. <laughs> Nie jedz mi kurtki. Dobra, pójdziemy do kóz. Mieliśmy te małe przenieść do dużych, ale tak ciągle coś innego jest do roboty. Coś pilniejszego i tak odkładane jest. <coughs> Ale myślę, że w tym tygodniu już przeniesiemy. Ale zimno się zrobiło. Wczoraj było cieplej. Przedwczoraj też na plusie było. Lusia! Lecą. A nigdy nabawić się nie mogą. <coughs> No mroźno dzisiaj jest. Nie, Dela nie wchodzi. Kozy! Ale słoneczko wychodzi. Kozy, kozy! Lecą! Cześć! Co, Nutka? Sianko jadłaś? Jeszcze teraz w grudniu pokrywaliśmy Nutę, Nesę i niedawno Luśkę, bo powtórzyły rójkę. Mam nadzieję, że już nie powtórzą. Tym razem 2 razy dziennie z kozłem. Kozła zaprowadzaliśmy. Pipcia, wracaj!
No chodźcie, macie sianko? Czy trzeba wam dołożyć? Chodźcie, kozy, kozy, Pipcia, wracaj. Zobaczymy, czy mają. Potem jeszcze się wodę muszę im dostarczyć, bo pozamarzała. Ogólnie w przyszłości myślę nad poidłami automatycznymi, jakimiś podgrzewanymi. Jak macie jakieś sprawdzone, naprawdę dobre dla kóz, no to napiszcie komentarz, dajcie znać, link może jakiś przykładowy. Bo niestety mój kręgosłup już odmawia posłuszeństwa. Dźwigać nie mogę zbytnio. Dlatego by przydały się poidła, żeby trochę sobie ułatwić, tak. No i żeby kozy miały cały czas dostęp do tej wody świeżej. Niestety to będzie raczej większa jakaś inwestycja, no bo kawałek od domu tu jest do koziarni, a wodę mamy tylko ze studni. Do domu dociągniętą przez hydrofor. Tak, nutka. Więc jakbyście wiedzieli o jakimś rozwiązaniu fajnym, to dawajcie znać. Bo zapewne jest coś, o czym nie wiem, a chętnie się dowiem. No mroźno dzisiaj, mroźno. Zapewne jak pójdę, to kozy się schowają do środka. <coughs> Tak, tak, będziecie się ganiać. Nuta rządzi. Nuta rządzi. Nuta łobuzie.
Dobra, lecimy z powrotem. Bo zimno jest naprawdę. Uff. Ja to zmarzluch jestem straszny. Zwłaszcza, że teraz mnie złapało przeziębienie, kaszel mnie strasznie męczy. Jak się zmęczę, to jest tragedia. O. No chodźcie, chodźcie. Lusia! Już gdzieś poszły łobuzy. Luśka! Na chwilę ich spuścić z okna. Już nie ma ich. Kozy to wychodzą sobie, tak biegają. Za to kozły to straszne zmarzluchy. Myślę, że na wiosnę czeka nas sporo, wiosna, lato, czeka nas sporo przeróbek, bo tutaj chcemy też pastuch puścić kawałkiem dla kozłów, żeby miały więcej terenu. Ogólnie tutaj to będą małe kuski już odstawiane od matek. To tu w tym ogrodzeniu będą. <coughs> A kozły właśnie tam dalej, tam gdzie teraz maluchy są. No już nie takie maluchy, ale no młodsze kuski. Tutaj będą kozły i tam przez wychodek stoi taki stary, to on będzie zlikwidowany albo przeniesiony, nie wiem, zobaczymy jeszcze. Tam jest też furtka i będą miały kozły wybieg tam na trawkę jeszcze, bo tam dużo pokrzyw rośnie ogólnie i gęsta taka trawa.
Tak. Jeszcze dokończamy klatkę. Właśnie te klatki zabraliśmy stąd. Coś muszę kupić. Poidła, karmiki, o jeszcze te paśniki na sianko najlepiej, bo teraz się kładzie im na ziemię, one ugniatają te sianko. <coughs> No to tak. Lokalek piękny. Jak fundusze pozwolą, to tutaj o trochę trzeba dach naprawić w tej oborze, czy co to było. Kiedyś tu kury trzymaliśmy, ale jeszcze wcześniej to już stare jest, jak właśnie w tym roku tak się to już zawala, bo tak to jeszcze w zeszłym roku trzymaliśmy kury, ale już na jesień zaczęło cieknąć, dach ciekł i zlikwidowaliśmy. No i też zlikwidowaliśmy ze względu na dużo, no na lisy, bo strasznie nam kradli kury. Lusia, ona uwielbia gryźć króliki. Chodź tutaj, nie wolno. Ona będzie stała i pilnowała. A wy co? No dobra. To jak na razie wszystko. Ogólnie jeszcze jedną klatkę przynajmniej dla królików chcemy postawić. I ta, bo będą przeniesione te samice do tej następnej klatki, a to musimy trochę poprawić, bo tutaj źle dach był zrobiony. Wcześniej był wydłużony, ale płyta zaczęła się łamać od wilgoci, bo papa się porwała i zaczęło im cieknąć, dlatego na szybko zrobiliśmy po prostu z tego, co mieliśmy, dach. <coughs> Ale właśnie lepiej jest, jak tak odstaje trochę, bo nie cieknie, nie zacina aż tak im deszcz do środka i nawet jak słońce mocno świeci, to tego cienia trochę mają. Ale będziemy no właśnie przerabiać. <coughs> No kończę, bo już mnie kaszel męczy.
Myślę, że zrobię relację, jak już będzie klatka skończona, a może zaczniemy nową. Zobaczymy, jak to się potoczy. Tak, czarnulka, tak, kochanie. No. No to cześć wszystkim. Proszę o subskrybowanie kanału. Wtedy będą Wam przychodzić powiadomienia o nowym filmie. Taki skierko, co nie? Jeśli my się podobamy Wam, to subskrybujcie. Tak, kochanie? No. To do zobaczenia. Na razie.